Cześć kochani, to Jarek. Dzisiaj przyjechałem na spinning. Połapać trochę. Zapraszam was na kanał Amator Wędkarski. Kupiłem sobie w końcu tą wędkę Ultra Lighta. To jest firmy Jackson, to jest Scorpio. Od 1 do 7, 2,16. No zobaczymy. No, kosztowało chyba 100, niecałe 100. O, już zaprezentuję. O. Kołowrotek stary, jakiś Ryobi Rami miałem. Więc mówię, popróbowałem trochę, porzucałem tutaj już na ten. Na tamte, ale na razie nic nie pykło. Jeszcze spróbuję blaszkę. Jak nie, to się przerzucę dalej. Co, no to więc dzisiaj próbuję na konia. I na ewentualnie szczupaka. Szczupaka mam jeszcze tam chyba Jacksona Zefirę. Albo Jackson Tenessa. Od 5 do 25 gram. Ale mówię, na razie to spróbuję. I zobaczymy, co oddaje. Zaraz wam pokażę mniej więcej, co wziąłem ze sobą. Nie znam się zbytnio na tych nazwach. Wiem, że blaszki, jakieś woblery. Gumy mam chyba jeszcze tutaj cykady, nie wiem, co to jest. A pokażę i zobaczycie mniej więcej. To jest wszystko to, co zobaczycie. Jakieś gumy. Pytanie, twistery. Tu też jakieś cykady, twistery, blaszki. Tamte jeszcze w plecaku. Tu twistery same, to wtedy z AliExpressu. I tu też jakieś gumy, czeburaszka. Czeburaszki do tego. I nie tylko, i blachy. Wszystko, i haczki, i nie tylko. No zobaczę, może coś złowię w końcu. Powiem wam, że zacząłem od plaży, ze względu na to, że tu koń stoję zawsze na tym. No jak to się nazywa? Pod pomostem. Oj kurczę, za płytko, ale będę musiał wejść na pomost jednak.
Zaczep. O, tam sielsko będzie. Dobra. Chyba wejdę na pomost jednak i sprawdzę na pomoście. No tu mi będzie ciężko tym operować. Dobra. Nie wiem, co pierwszy rzut wyrzuciłem. Zobaczyłem. Dobra. Idę na pomost, kilka rzutów wykonam. Jak nie, to przerzucę się na inne miejsce. Jakaś blaszka mi się chyba zablokowała, tak? Dobra, jest okej.
Teraz spróbujemy takiego woblerka może. Może też okonek, może nie. On jest żółto-zielony. Pomarańczowy brzuszek. Więc porzucam tym. Tylko że widzę, że ten wobler to jest chyba ten. Trzeba w toni go chyba prowadzić. No i jest dwa razy rzucę, zobaczę. No tak bardziej on nie idzie. Nie jest w toni, tylko bardziej jest to płaski. Tam właśnie mniej więcej go widzę. No, unosi się chyba jednak. To nie to będzie to. Szkoda. Czeburaszka z jaskółka jeszcze. Spróbuję, jak nie to jadę dalej. To miejsce. Wykonam ze 2-3 rzuty.
Wszystko tam jest. Nie wiem, czy to gumę to dobrze założy. A to czeburaszkę. Jeżeli coś, to napiszcie w komentarzu. Po zaczepie poszedł prędzej. A mówię, przejadę, zobaczę tu. Dwa, trzy rzuty. Spróbuję tu czeburaszkę jeszcze porzucać. Kurczę, no w trzcinę wszystko rzucam. Najgorsze to, że ta trzcina odstaje. I to jest problem, dla mnie przynajmniej. Dobra. Dobra, spróbujemy tu. A jak nie, to tamte założę. Może to popróbujemy tam kawałek dalej. Kurde, no nie wiem, tutaj czy tych drapieżników. No niby sam mówię, że łapę szczupaki TP, ale no okonie też są, bo łapałem. Przynajmniej na robaki. Stoi rower, stoi. Tu tutaj by nie było. Jeszcze zobaczymy to miejsce tam, gdzie kiedyś jeżdżę, zawsze federuję. Na metodę albo na klasykę. Zobaczę tam. I tam zakończę, myślę, że tam, bo pewnie na tego. A później rozpocznę chyba na szczupaczka, zobaczę. Dobra, nic, idę dalej. Chyba poszła komuś wędka. Nawet nie wyrzucił, ciężko wyrzucić, a śmietnik jest niedaleko. Masakra. Oj, dajcie spokój. Tyle razy się mówi, żeby nie wywalali TP. Bierzesz pękło za to jest ze sobą, po co to zostawiasz? Nie rozumiem tego w ogóle. Co to za 5 metrów od śmietnika. Ciężko. Dobra, lecę dalej.
Złapałem liścia, fajnie. Wow, super. Ha. Jeszcze raz rzucę. Tak założę. Albo może jakiegoś gumkę. Fajna to wędeczka, leciutka. I przypuszczam, że wędki takie jeszcze lekkie robią. Że to federa trochę cięższa była. Teraz spróbuję na tą gumkę połapać. Kilka rzutów. Będziemy jechać dalej, zobaczymy. Jeśli tu mi nic nie wyjdzie, to wtedy podajemy, zobaczę nasze decyzję. Następnym razem na Drwęckie pojadę. Zaczep. Tak? Zaczep, no. Przyjechałem na to miejsce, co zawsze na fedra łapię. Jeszcze tu popróbuję coś wyskubać. Jeśli nie, to zmienię wędkę. I chyba na dwie części podzielę, zobaczę, może za szczupakiem. Przejdę się kawałeczek tam. Tak, widzę, że mniej więcej ryba trochę już poszła. Więc może coś będzie, ale zobaczymy. Zaczep. Kurczę, tu nie mogę złapać nigdy tych jakoś ryb. Jak biało ryb to spoko, ale już tak później to jest trochę ciężko z tym drapieżnikiem, jak było ktoś łapał. Więc zanęta czysta, czerwona. Może efekty ktoś używał.
Teraz spróbuję tamtę żółtą. Nie o to chodziło. Dobra. I tu kończę pierwszą część przygody z ultralightem. W drugiej części zobaczycie na szczupaka. Popróbuję też łapać. Nie wiem, czy ta woda nie żyje tymi rybami, czy coś, nie wiem, o co chodzi. A myślę, że też może błędy robię. Jeżeli coś tam nie tak robię, napiszcie w komentarzu. Dostosuję się, będę poprawiał te błędy. Mówię, no pierwszy raz na ultralighta. Łapałem na tą wędeczkę. Powiem wam, lekka, fajna jest. No dobra, w razie czego dziękuję za komentarze. Zapraszam do subskrypcji kanału Amator Wędkarski, do polubienia i do tego. I do zobaczenia w drugiej części. Tu jest przesmyk, spróbuję wrzucić kilka razy. Jakiś okonek się zamelduje. Już inaczej trochę rzucać.
Się boję rzucać, bo tutaj często zahaczałem. Jak na federze łapałem. Dlatego, chociaż to jest mniejsze, to tam nie powinno być tak źle. Ale wolę uważać.